Dzień dobry. Jesteśmy po przedostatnim etapie. Etap się nazywał maratoński, bo miał taki dystans podobny troszeczkę. Tylko kurna, jeszcze nie widziałem, żeby ktoś w takich warunkach rozgrywał maraton. Ja rozumiem, że <laughs> nie ma za bardzo tutaj dróg. No pod względem nawierzchni nie było źle, bo było w dużej mierze twardo, ale czuć zmęczenie, bo po prostu jak tylko wchodziło się w jakiś piach, no to po prostu nogi tam grzęzły. Do tego skwar po prostu niemożliwy. Końcówkę, ostatnie 10 km zrobiłem w godzinę i 10, co można uznać za sukces. Po prostu okazuje się, że to był wcale niezły wynik, bo tak się tutaj po prostu porusza. Jest tak, że próbujesz wyciągnąć tą nogę bardziej, a czujesz, że po prostu ciało ci się gotuje. Nawet to nie jest głowa, to jest ciało, które mówi: dziękuję, kurna, spieprzaj dziadu, ja tutaj się nie będę chciała smażyć. Moja wątroba do mnie mówi, że już ma dosyć. <laughs> Moje jelita mówią, że mają dosyć. No generalnie to nie są biegowe warunki. I dobrze, że ten jest za nami.